Morska podróż może być niebezpieczna, przyda nam się własna szalupa ratunkowa. Zrobimy ją z papieru techniką origami i potem sprawdzimy, czy nie tonie.
Lubię tę technikę, bo rzadko używa się nożyczek. Najważniejsze jest składanie papieru.
Pracę wykonasz z łatwością, bo pomoże ci Adam.
Złóż kartkę na pół. Zagnij trójkąty. Zagnij brzeg kartki. Odwróć składankę i zagnij drugi brzeg kartki. Unieś do góry i zrób kwadratową kieszeń. Odegnij trójkąt. Odwróć na drugą stronę i odegnij drugi trójkąt. Włóż palce i odwróć. Teraz mocno przyciśnij krawędzie, a następnie złap za rogi i rozciągnij. W ten oto sposób otrzymaliśmy szalupę gotową do wodowania.
Szalupy już są na wodzie i jak widać nie toną. Brawo! Myślę, że i tobie udało się zrobić szalupę. Jeżeli nie, to spróbuj jeszcze raz. Jeśli nie masz kartki papieru, wykorzystaj gazetę.
Szalupy mamy, więc w rejs wyruszamy.
Jeszcze nie czas na rejs. Najpierw porozmawiamy o tym, jakim morzem jest Bałtyk.
To chyba jest zimne morze.
Masz rację, temperatura wody wynosi zimą około 2 stopni Celsjusza, a latem najczęściej sięga do 20 stopni Celsjusza.
Na pewno woda w Bałtyku jest słona, nawet bardzo, sama sprawdziłam.
Otóż Bałtyk nie jest zbyt zasolonym morzem w porównaniu do mórz cieplejszych. Przede wszystkim dlatego, że zbiera słodkie wody z rzek. Do Bałtyku wpada około 250 rzek.
W tym dwie nasze największe rzeki, Wisła i Odra.
Takie małe zasolenie ma swoje plusy i minusy. Pozwala na życie rybom słodkowodnym i niektórym roślinom, ale uniemożliwia egzystencję wielu innym gatunkom roślin i zwierząt.
Ciekawe, jakie to zwierzęta najczęściej żyją w Bałtyku.
Nie jest ich zbyt dużo, wiele z nich już znacie. Przyjrzyjcie się zdjęciom niektórych z nich.
W czasie połowu w sieci znalazły się ryby, małże i morświn. Oddziel małże od ryb, przenosząc je do właściwych pojemników. Jak to dobrze, że nasz morświn został na czas wyjęty z sieci i wpuszczony do Bałtyku.
Co by się stało z morświnem, gdyby dłużej został w sieci?
Zapewne zginąłby. Tak zginęło wiele morświnów, które na czas nie wydostały się z sieci. Jest ich w Bałtyku niewiele, dlatego pozostają pod ścisłą ochroną. Morświny są wpisane do Czerwonej Księgi Gatunków Zagrożonych.
Co oznaczają te literowe znaki na burcie?
To znaki rejestracyjne, podobnie jak w samochodach. Pierwsze trzy litery oznaczają miejscowość, natomiast numer wskazuje miejsce w rejestrze. Sprawdźcie oznakowanie kutrów, które są na fotografii.
Wszystkie widoczne na fotografii kutry pochodzą z jastarni, bo mają skrót JAS.
Dokładnie tak. A oto kilka innych oznakowań.
Dopasuj nazwy portów rybackich do oznakowań kutrów.
Z tego co wiem, rybacy łowią ryby zarówno blisko brzegu, jak i daleko w morzu. Czy do połowów służą im tylko kutry?
Rybacy w zależności od miejsca połowów wykorzystują różne jednostki pływające. Do przybrzeżnych połowów wystarczają im łodzie. Mają one do 12 metrów długości. Do połowów w głąb morza przydatne są kutry, mają długość od 12 do 24 metrów. Do dalekomorskich połowów potrzebne są natomiast statki rybackie. Na niektórych z nich przetwarza się złowione ryby. Długość statków rybackich przekracza 24 metry.
To teraz okręt muzeum, więc można go zwiedzać. Jest zacumowany przy nabrzeżu skweru Tadeusza Kościuszki w Gdyni. Mam nawet zdjęcia.
ORP Błyskawica to najstarszy na świecie niszczyciel zasłużony w walkach w czasie II wojny światowej. Walczył u wybrzeży Anglii, Norwegii, niszcząc okręty podwodne. Zestrzelił 4 samoloty, ochraniał wiele konwojów. Po wojnie przez 19 lat był okrętem szkoleniowym. Od 1976 roku pełni natomiast rolę okrętu muzeum.